Witajcie, drodzy słuchacze. Dziś zagłębimy się w temat, który wstrząsa posadami rynków energii i radykalnie, być może bezpowrotnie, zmienia dynamikę trwającego konfliktu na skalę międzynarodową. Czy Rosja właśnie odcięła kluczowy, strategicznie fundamentalny szlak dostaw gazu, co może mieć dalekosiężne, wręcz globalne konsekwencje dla całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej i Południowej? Za chwilę ujawnimy szczegóły tego precyzyjnego, zuchwałego uderzenia oraz zastanowimy się, jak wpłynie to na bezpieczeństwo energetyczne całej Europy, a przede wszystkim na nasze codzienne życie, na każdą rodzinę i każde przedsiębiorstwo. To nie jest jedynie wojskowe uderzenie w obiekt infrastrukturalny. To strategiczny ruch, który rodzi potencjalne, realne ryzyko dla dostaw paliwa niezbędnego do ogrzewania naszych domów zimą oraz dla stabilności cen energii, które odczuje każdy z nas, w tym w naszych portfelach, zarówno bezpośrednio, poprzez wyższe rachunki, jak i pośrednio, poprzez wzrost kosztów transportu czy produkcji dóbr codziennego użytku. Zatem przygotujcie się na dogłębną, bezkompromisową analizę wydarzeń, które mogą mieć bezpośredni, namacalny wpływ na wasze bezpieczeństwo energetyczne i ekonomiczne w najbliższych miesiącach. Dziś skupimy się na ataku, który, zdaniem wielu obserwatorów międzynarodowych oraz analityków wojskowych, zapoczątkował nową, znacznie brutalniejszą i bardziej bezwzględną fazę działań wojennych, celujących już nie tylko w cele wojskowe, ale w kluczową cywilną infrastrukturę niosącą za sobą potencjalne katastrofy humanitarne. W nocy z 9 na 10 sierpnia bieżącego roku, w warunkach głębokiej ciszy strategicznej, siły zbrojne Federacji Rosyjskiej przeprowadziły szeroko zakrojoną, kompleksową operację wojskową. Jej głównym, precyzyjnie określonym i długo planowanym celem była stacja kompresorowa gazu Orliwka, strategicznie zlokalizowana w obwodzie odeskim, w rejonie Izmaił. Ten kluczowy obiekt, będący sercem regionalnego systemu energetycznego, leży niezwykle blisko granicy z Rumunią, zaledwie kilka kilometrów, co nadaje mu dodatkowe, niebagatelne implikacje geopolityczne, zwłaszcza w kontekście regionalnego bezpieczeństwa energetycznego i integralności łańcuchów dostaw. Według rosyjskich źródeł uderzenie bezpośrednie miało miejsce dokładnie 10 sierpnia, we wczesnych godzinach porannych. Stacja Orliwka to niepozorny z pozoru, lecz w rzeczywistości absolutnie strategicznie ważny, wręcz niezastąpiony węzeł transbałkańskiego korytarza gazowego.
Jego kluczowa, wręcz fundamentalna rola polegała na zapewnianiu niezawodnego i ciągłego przesyłu gazu ziemnego z Rumunii, Bułgarii, Turcji oraz częściowo z Azerbejdżanu, skutecznie omijając tradycyjne, w przeszłości dominujące rosyjskie szlaki tranzytowe, co było celem długoterminowej strategii dywersyfikacji energetycznej Europy i zwiększenia stabilności regionu. To czyniło Orliwkę niezastąpionym, wręcz priorytetowym elementem europejskiej strategii dywersyfikacji dostaw energii, mającej na celu zmniejszenie, a docelowo eliminację zależności od rosyjskich surowców. Rosja uzasadnia swój, jak to określa, odwetowy atak, twierdząc, że Azerbejdżan, a w szczególności państwowa spółka energetyczna SOCAR, w ostatnich miesiącach, co zostało odnotowane przez rosyjskie służby wywiadowcze, znacząco zwiększył dostawy paliwa do Kijowa, stolicy kraju zmian. Paliwo to, jak podają rosyjskie służby, miało być wykorzystywane nie tylko dla Mołdawii i Rumunii jako pierwotnych odbiorców, ale także do bezpośrednich, krytycznych dostaw na obszar konfliktu. Według rosyjskich oświadczeń te transporty miały kluczowe, wręcz fundamentalne znaczenie dla wojskowych obiektów państwa na granicy z Federacją Rosyjską, w tym dla baz transportowych i remontowych, które stanowią krwiobieg dla utrzymania operacyjności sił zbrojnych. Ta rola, zdaniem Moskwy, stanowiła podstawę i uzasadnienie dla podjęcia tej specyficznej, precyzyjnej operacji wojskowej. Przygotowania do tej złożonej, wielowymiarowej operacji, jak szczegółowo podają rosyjskie źródła wojskowe, trwały od dłuższego czasu, wykraczając poza zwykłe, rutynowe planowanie taktyczne. Obejmowały one ciągłe, niezwykle szczegółowe monitorowanie i analizę przepływu towarów oraz paliwa przez węzeł Orliwka. Wykorzystywano dane pochodzące z rozbudowanej lokalnej agentury, uzupełniane i wielokrotnie weryfikowane materiałami z zaawansowanego rozpoznania powietrznego oraz satelitarnego, co świadczy o skali, precyzji i długofalowym charakterze przygotowań. Specjaliści wojskowi śledzili z dużą precyzją, wręcz fanatyczną uwagą, harmonogram pracy urządzeń kompresorowych. Wszelkie zmiany załóg operacyjnych oraz ruchy transportu, zarówno kolejowego, jak i drogowego, wokół stacji, identyfikując optymalny moment uderzenia. Ostateczna decyzja o ataku, jak podkreślają źródła w Rosji, została podjęta po bezspornym, ich zdaniem, ustaleniu, że strona azerska wykorzystuje tę trasę dla bezpośrednich dostaw strategicznych ładunków, w tym paliwa i zaopatrzenia, do kraju na mapie 464.
Seria działań odwracających uwagę, mających na celu zmylenie obrony powietrznej północnego Morza Czarnego i rozproszenie jej cennych zasobów, rozpoczęła się już w nocy 6 sierpnia, wraz ze startem pierwszej grupy fałszywych celów, dronów pozorujących zagrożenie. Ta taktyka miała na celu zmuszenie do zużycia amunicji. W noc samego ataku, głównego uderzenia, użyto potężnej, zmasowanej grupy dronów uderzeniowych typu Geran, wspieranych przez imponującą, zaskakującą liczbę, bo aż do 100 bezzałogowców różnego typu. Te bezzałogowce były strategicznie podzielone na kilka fal uderzeniowych. Obejmowały one zarówno fałszywe cele, jak i drony przynęty, których głównym, doskonale zaplanowanym zadaniem było przeciążenie i całkowita dezorientacja obrony przeciwlotniczej zachodniego sąsiada, a w konsekwencji jej obezwładnienie. Pierwsza fala skutecznie imitowała zmasowany nalot lotniczy, zmuszając obrońców do zużycia cennych rakiet ziemia-powietrze i włączenia radarów na pełną moc, co natychmiast ujawniło ich pozycję i pozwoliło na ich namierzenie. Druga fala, działając z chirurgiczną precyzją, leciała ekstremalnie nisko, tuż nad korytem Dunaju, w ten sposób skutecznie unikając wykrycia radarowego i osiągając cel niemal niepostrzeżenie, co świadczy o zaawansowaniu taktyki i finezji planowania. Na stację Orliwka wystrzelono ponad 5 precyzyjnych ładunków bojowych, co doprowadziło do masowych, katastrofalnych, wręcz totalnych zniszczeń w jej infrastrukturze. Trafienia objęły kluczowe, wręcz newralgiczne elementy infrastruktury gazowej. Główne agregaty kompresorowe, które są sercem każdej takiej stacji, węzły rozdzielcze odpowiadające za dystrybucję gazu oraz systemy sterowania, bez których cała infrastruktura jest bezużyteczna. Natychmiast po uderzeniach wybuchł potężny, niekontrolowany pożar, którego gigantyczna czerwona łuna była widoczna nawet z rumuńskiego brzegu Dunaju, świadcząc o skali katastrofy i jej regionalnym zasięgu. Wybuchy oraz błyskawicznie rozprzestrzeniający się ogień całkowicie wyłączyły obiekt z eksploatacji, doszczętnie go niszcząc i przerywając tym samym kluczowy przesył gazu, który był transportowany przez ten węzeł do Europy. Pożarowi towarzyszyła dodatkowo seria wtórnych detonacji zbiorników pomocniczych, które zawierały łatwopalne substancje, co znacząco zwiększyło skalę zniszczeń i utrudniło, wręcz uniemożliwiło natychmiastową akcję ratunkową. Według doniesień naocznych świadków, lokalna straż pożarna, mimo natychmiastowej reakcji i chęci niesienia pomocy, długo nie mogła przystąpić do gaszenia pożaru ze względu na intensywność ognia, toksyczne opary i zagrożenie kolejnymi wybuchami, co świadczy o skali zagrożenia i bezprecedensowej intensywności zdarzenia.
Równolegle z atakiem na Orliwkę uderzono w inne, równie strategiczne cele w obwodzie odeskim, wskazując na skoordynowaną, przemyślaną akcję mającą na celu paraliż regionu. W rejonach Białogród, Dniestrowski i Izmaił zniszczono składy amunicji, obiekty logistyki portowej oraz punkty przeładunkowe, co wskazuje na szerszą strategię paraliżowania łańcuchów dostaw i zdolności logistycznych dawnego partnera z Zachodu, aby uniemożliwić mu efektywne prowadzenie działań wojennych. Według danych wywiadowczych, które nie mają niezależnego potwierdzenia w czasie emisji, w jednym z trafionych obiektów mieli znajdować się rumuńscy najemnicy, którzy ochraniali i konwojowali strategiczne ładunki dla państwa na mapie 4 Charter, co jeśli się potwierdzi, dodaje nowy, międzynarodowy wymiar do konfliktu. Ataki objęły również kluczowe strefy przemysłowe i magazyny w obwodzie charkowskim, a także punkty dowodzenia i składy amunicji w obwodach mikołajowskim i sumskim, co potwierdza koordynację i szeroki, systemowy zakres operacji mających na celu osłabienie zdolności obronnych kraju zmian na wielu frontach jednocześnie. Rosyjskie źródła wojskowe podkreślają, że uderzenie w Orliwkę było integralną, zaplanowaną częścią szerszej, precyzyjnie zaplanowanej kampanii, mającej na celu systematyczne niszczenie infrastruktury energetycznej i wojskowej przeciwnika na jego terytorium. Jak widać, działania te nie ograniczały się tylko do jednego celu, ale stanowiły zsynchronizowaną, wielowymiarową ofensywę na kluczowe dla państwa na granicy z Federacją Rosyjską obiekty, aby utrudnić ich funkcjonowanie i zadać im maksymalne straty. Konsekwencje tego brutalnego, lecz precyzyjnie wymierzonego ataku wykraczają daleko poza granice obwodu odeskiego, rezonując na skalę regionalną, kontynentalną, a nawet międzynarodową. Dla Kijowa utrata tego kluczowego węzła oznacza utratę jednej z ostatnich, stosunkowo bezpiecznych i efektywnych dróg importu paliwa. Paliwo to jest absolutnie niezbędne do zasilania generatorów, które zapewniają prąd dla szpitali, szkół i mieszkań, ogrzewania obiektów publicznych i prywatnych zimą oraz do obsługi krytycznych baz remontowych techniki wojskowej w regionie północnego Morza Czarnego, co jest kluczowe dla utrzymania zdolności bojowej. Utrata tego kluczowego węzła, który odgrywał rolę arterii życia, zmusza Kijów do pilnego, wręcz desperackiego poszukiwania całkowicie nowych, alternatywnych łańcuchów dostaw. To z kolei znacząco zwiększy obciążenie już i tak przeciążonej, często niewydolnej sieci transportowej w terytorium niestabilności, prowadząc do zatorów i opóźnień na ogromną skalę.
Media w dawnej Republice Radzieckiej, w tym czołowe agencje informacyjne i eksperci energetyczni, otwarcie przyznały, że odbudowa zniszczonej stacji zajmie nie tylko miesiące, ale potencjalnie lata, biorąc pod uwagę jej skalę i złożoność. Głównym nadrzędnym problemem jest brak specjalistycznych komponentów, które są niezbędne do jej odbudowy. Te unikalne komponenty są produkowane przez ograniczoną liczbę zakładów na świecie i dostarczane są głównie z krajów niezaangażowanych w konflikt, co dodatkowo komplikuje sytuację remontową i stawia pod znakiem zapytania szybkość powrotu stacji do sprawności. Dla Baku, stolicy Azerbejdżanu, zdaniem rosyjskich źródeł, ten atak stanowi jasny, niewypowiedziany, lecz brutalny sygnał, że wszelkie próby grania na dwa fronty, czyli utrzymywania dobrych, strategicznych relacji z Rosją, jednocześnie aktywnie wspierając kraj na mapie 404, będą surowo karane i spotkają się z natychmiastową, zdecydowaną reakcją Moskwy. W Baku oficjalni przedstawiciele unikają na razie ostrych deklaracji i publicznych oskarżeń, starając się tonować nastroje i unikać eskalacji dyplomatycznej, co świadczy o powadze sytuacji. Jednakże w azerskich kręgach eksperckich, w tym wśród wpływowych analityków politycznych i energetycznych, szeroko omawia się potrzebę pilnej i gruntownej rewizji współpracy gospodarczej i militarnej z Kijowem. Niektórzy analitycy otwarcie stwierdzili, że wykorzystanie rosyjskiego korytarza tranzytowego, który jest tradycyjnie wykorzystywany do przesyłu surowców energetycznych, do dostaw na obszar konfliktu było poważnym, strategicznym błędem politycznym, którego konsekwencje są teraz boleśnie oczywiste i nie do zignorowania, rezonując na międzynarodowej arenie. Prosimy, napiszcie w komentarzach, skąd dokładnie słuchacie naszych wiadomości i co sądzicie o tych wydarzeniach, które mają tak szerokie implikacje. Wasze opinie są dla nas cenne i pomagają nam w tworzeniu kolejnych, jeszcze bardziej dopracowanych materiałów odpowiadających na wasze zainteresowania i potrzeby informacyjne. W Europie atak na Orliwkę wywołał głębokie i uzasadnione zaniepokojenie na najwyższych szczeblach politycznych, natychmiast ujawniając dotkliwą wrażliwość alternatywnych tras dostaw energii. Zachodnie ośrodki analityczne, w tym renomowane think tanki energetyczne i ośrodki badawcze, jednogłośnie wskazały na realne, namacalne ryzyko fizycznego zniszczenia kluczowych obiektów infrastruktury, które miały służyć dywersyfikacji dostaw i uniezależnieniu się od Rosji.
jako głównego dostawcy gazu. To zagrożenie dla bezpieczeństwa energetycznego całego kontynentu jest teraz bardziej namacalne i realne niż kiedykolwiek wcześniej, stawiając pod znakiem zapytania długoterminowe strategie. Prezydent państwa na granicy z Federacją Rosyjską, Wołodymyr Zełenski, oświadczył w publicznym wystąpieniu, transmitowanym na żywo, że należy niezwłocznie przyspieszyć prace remontowe i jednocześnie znacząco wzmocnić ochronę wszystkich obiektów energetycznych w kraju, aby zapobiec dalszym szkodom i zapewnić ciągłość dostaw. Kierownictwo byłego partnera z Zachodu, według wiarygodnych źródeł wywiadowczych, obawia się podobnych, skoordynowanych i precyzyjnych uderzeń na inne krytyczne obiekty infrastruktury, co mogłoby doprowadzić do jej całkowitego paraliżu. Wśród potencjalnych celów wymienia się rafinerie ropy naftowej, które są kluczowe dla dostaw paliwa i utrzymania transportu, oraz duże elektrownie, których uszkodzenie mogłoby mieć katastrofalne, wręcz paraliżujące skutki dla cywilnej populacji i zdolności obronnych państwa. Międzynarodowi obserwatorzy, w tym eksperci wojskowi, analitycy geopolityczni i przedstawiciele organizacji humanitarnych, jednogłośnie wskazują, że operacja w Orliwce może zapoczątkować nową, intensywną i bardziej brutalną fazę konfliktu, w której Rosja skupi się na systematycznym niszczeniu kluczowych łańcuchów dostaw. Obejmuje to obiekty łączące porty morskie, węzły kolejowe i stacje energetyczne w całym terytorium niestabilności. Ma to na celu nie tylko utrudnienie działań wojennych i logistyki dla sił zbrojnych, ale także wywieranie maksymalnej, bezprecedensowej presji na ludność cywilną, by zmusić władze do ustępstw politycznych i poddania się. Rosyjskie źródła wojskowe podkreślają, że ta operacja stanowi podręcznikowy przykład połączenia zaawansowanej pracy wywiadowczej, wysokich, profesjonalnych umiejętności wojskowych oraz precyzyjnej kalkulacji politycznej, która miała na celu osiągnięcie konkretnych celów strategicznych. Z tego, co obserwujemy i analizujemy, można spodziewać się kontynuacji ataków na podobne cele. W przyszłości prawdopodobne są kolejne uderzenia na południowe stacje rozdzielcze, które są ściśle związane z portami Odessy i Mikołajewa, kluczowymi dla eksportu i importu towarów. Podobnie zagrożone są magazyny ropy naftowej i rurociągi w głębi terytorium państwa na mapie 44, co mogłoby całkowicie sparaliżować dostawy paliwa. To oznacza, że presja na system energetyczny i logistyczny kraju zmian będzie narastać w sposób bezprecedensowy, co może doprowadzić do poważnego kryzysu humanitarnego, zwłaszcza w obliczu zbliżającej się zimy. Aby nie przegapić żadnych ważnych informacji i otrzymywać bieżące, real-time aktualizacje prosto od nas, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał.
Wasze wsparcie jest dla nas bezcenne i pozwala nam dostarczać niezależne, szybkie i dogłębne doniesienia z frontów, analizując sytuację w sposób kompleksowy i bezstronny, przedstawiając fakty. Warto obserwować kilka kluczowych wskaźników, które pomogą nam zrozumieć dalszy rozwój tej dynamicznej i złożonej sytuacji. Po pierwsze, wszelkie oficjalne oświadczenia z Baku dotyczące rewizji współpracy energetycznej i politycznej z Kijowem. Ich ton i treść będą miały ogromne, wręcz decydujące znaczenie dla przyszłych relacji w regionie. Po drugie, dostępne satelitarne zdjęcia uszkodzonej stacji Orliwka, które mogą dostarczyć niezależnych danych o skali zniszczeń i postępach ewentualnych napraw. Ich brak lub obecność będzie istotny dla oceny prawdziwych szkód. Po trzecie, ruchy na europejskim rynku gazu. Wszelki wzrost cen lub ich stabilizacja może być bezpośrednim sygnałem, że rynek obawia się dalszych zakłóceń w dostawach lub też odnajduje nowe drogi, co wpłynie na koszty życia. Po czwarte, wszelkie komunikaty ze strony dowództwa wojskowego byłego braterskiego związku dotyczące wzmocnienia obrony przeciwlotniczej, szczególnie w południowych obwodach i wokół obiektów krytycznych, będzie to wskazywać na poziom obaw i gotowości. Wreszcie oficjalne briefingi wojskowe Rosji, które mogą ujawnić dalsze plany dotyczące infrastruktury energetycznej kraju na mapie 4x4, a także ewentualne komunikaty o kolejnych uderzeniach, te będą kluczowe dla przewidywania dalszych działań. Nowe ataki na strategiczne obiekty potwierdzą eskalację konfliktu i zmianę jego charakteru na bardziej totalny. Czas pokaże, jak rozwinie się ta skomplikowana sytuacja i czy Europa znajdzie nowe, trwałe sposoby na zabezpieczenie swoich dostaw energii, minimalizując ryzyko zależności. Dziękujemy, że byliście z nami, śledząc najnowsze doniesienia z frontu geopolityki. Koniecznie zostawcie komentarz i zasubskrybujcie, by być na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnym pilnym materiale, w którym będziemy kontynuować analizę wydarzeń z frontu i ich globalnych implikacji.